Chciałbym wrócić do początków, jeśli chodzi o patrona, o tytuł parafii. Jest zawsze tak, że gdzieś, i to w liczbie powiedziałbym mnogiej, u wielu ludzi odpowiedzialnych za przyszłą parafię jest pragnienie, żeby powierzyć się czy to Jezusowi w różnych tajemnicach, czy Matce Bożej, czy świętym, czy patronom zbiorowym. A tutaj wtedy w 1948 roku powstał taki zamysł. Wydaje mi się, że mam absolutną pewność, że zrodził się w odpowiedzialnych sercach. Niech tu na Zaciszu patronuje Święta Rodzina. Dobry wybór. A dzisiaj, po 70 latach, można absolutnie powiedzieć z wielką radością: znakomity wybór, bo im dalej jesteśmy w czasie, tym doświadczamy, jak Święta Rodzina jako patron jest nam potrzebna. Wprost jakby trudno wyobrazić, żeby Święta Rodzina nie patronowała tutaj. Wasza wspólnota parafialna poniekąd staje się, dobrze byłoby, gdybyście tak to zrozumieli i przyjęli, odpowiedzialna, przynajmniej w tej części Warszawy, za kształtowanie świadomości, czymże jest wspólnota małżeńska i czymże jest wspólnota rodzinna. A już nie mówię tutaj o miejscowej wspólnocie. Dzisiaj, kiedy tyle zabiegów czynimy, żeby dźwignąć poziom życia społecznego, ale nie w tej kwestii materialnej, tylko w kwestii uporządkowania moralnego, etycznego, podniesienia jakości relacji, jakie powinny być między nami, między ludźmi. To właśnie Święta Rodzina jest nam ogromnie potrzebna, bo musimy oprzeć się na jakimś niepodważalnym wzorcu, żeby zobaczyć piękny przykład matki, Podobnie ojca i przyjąć również otwartym sercem wszystko to, co oni wzajemnie między sobą reprezentują. I wtedy, kiedy są sami i kiedy małżeństwo przeradza się w rodzinę.